Cześć, witam Was dzisiaj. Postanowiłam utworzyć nowy cykl nagrań, w którym będę zbijała przekonania, które nie pozwalają dojść Tobie do bogactwa, czy też do wolności finansowej, bądź po prostu nie pozwalają Ci poprawić swojej sytuacji finansowej. Przekonania, które dzisiaj chciałabym przemienić, albo raczej rozpracować, jest przekonanie, które powoduje, że nie jesteś w stanie, jeśli prowadzisz swoją działalność gospodarczą na przykład, podwyższyć ceny za swoje usługi, albo jeśli pracujesz na etacie, to na przykład masz problemy z uzyskaniem wyższego wynagrodzenia, czy też podwyżki, czy po prostu tam jak aplikujesz o inne stanowiska pracy, to po prostu nie potrafisz wynegocjować odpowiedniej kwoty. Co może być przyczyną takiego właśnie stanu rzeczy? Wydawałoby się, że po prostu wystarczy podnieść cenę i czekać na klientów. Ale zapewne masz takie uczucie, że kiedy chcesz tą cenę podwyższyć, bądź kiedy chcesz z rekrutującym podać wyższą kwotę stanowiska, to czujesz w środku taką niepewność, takie myślenie być może się też pojawia, że nie jestem wystarczająco dobra w tym, że moje kompetencje mogą być wyższe, że są osoby, które potrafią i wiedzą więcej, więc jak ja mogę policzyć kogoś za wyższą stawkę. I to, o czym chciałabym dzisiaj powiedzieć, to właśnie z czego to wynika i jak to zamienić. Otóż sama ostatnio odkryłam właśnie takie u siebie przekonanie i jakby od 4 lat je miałam, tylko nie zdawałam sobie z tego sprawy. Odkąd zaczęłam sprzedawać mieszkania, ponieważ zajmuję się między innymi flipowaniem, więc kiedy te mieszkania sprzedawałam, zawsze mnie to niesamowicie stresowało. Mimo że każde mieszkanie sprzedawało się maksymalnie w ciągu 3-4 tygodni, to ja zawsze czułam takie dziwne uczucie, kiedy przychodzili oglądający i negocjowali ze mną cenę mieszkania, jakbym chciała coś przed nimi ukryć. I dla mnie było to dziwne, bo mówię, po prostu może nie lubię sprzedawać, może czuję się niekomfortowo w roli, że coś człowiekowi narzucam.
I ostatnio miałam również takie podobne zdarzenie, kiedy postanowiłam rozpocząć sprzedaż domów osobiście. Czyli nie poprzez współpracę z pośrednikiem, tylko właśnie sama te domy sprzedam, bo przecież skoro wiem, w jakiej technologii są budowane, wiem na ten temat, no bo to jest mój projekt, no to dlaczego miałabym nie rozmawiać z ludźmi i właśnie nie polecać tych domów. I tutaj też pojawiła się kolejna taka myśl, że nie jestem osobą kompetentną. No i zaczęłam się zastanawiać, o co w ogóle w tym chodzi. I wyobraźcie sobie, że przypomniała mi się taka sytuacja z dzieciństwa oczywiście, gdzie jako dziecko wracałam ze szkoły, to była podstawówka, pamiętam, bo jeszcze miałam tornister czerwono-granatowy z takim odblaskiem, dawne dzieje, ale pamiętam to dosyć dobrze. I mój tata zawsze jak wracałam ze szkoły, sprawdzał mi lekcje. I zawsze, kiedy miałam 4 z plusem, ocenę dostałam taką, no to było pytanie, czemu czwórka z plusem, a nie piątka. Kiedy dostałam piątkę z minusem za dany sprawdzian, no to znowu pojawiało się pytanie, czemu ten minus, a nie sama piątka. I też czasami mi się zdarzało, że w tym tornistrze miałam taką przegródkę niewidzialną, małą, mało widoczną, w którą zawsze chowałam bardzo oceny niskie, czyli wszystko poniżej czwórki było chowane. I stąd właśnie, nie wiem, czy już widzisz te porównanie, że coś ukrywam, tak? Czyli kiedy rozmawiałam z osobami, które chciały kupić moje mieszkanie, czy też mój dom, to miałam takie odczucie po pierwsze, że jestem niewystarczająco kompetentna, żeby im te mieszkanie sprzedać i że cena, którą zaoferowałam, jest no po prostu jakby wyższa niż to, ile ja jestem warta. To jest raz, a dwa, właśnie takie poczucie, że jakbym coś chciała przed nimi ukryć. I teraz pytanie, co ja chciałam ukryć? No i właśnie tutaj pojawia się dobre odkrycie, bardzo dobre odkrycie w moim odczuciu, ponieważ okazało się, że to, że tata zawsze, dla niego zawsze moje oceny były niewystarczające, przełożyło się na to, że ja czułam się niewystarczająca. A to następnie spowodowało, że wszystko, co robiłam, wszystko, w jaki sposób działałam, działałam z poczucia bycia niewystarczająco dobrą. Czyli bez względu na to, jakie mam umiejętności, jakie mam kompetencje, co potrafię, co do tej pory osiągnęłam, zawsze to było dla mnie samej niewystarczające. I najbardziej niesamowite, kolejna niesamowita rzecz, która pomogła mi się z tym przekonaniem zmierzyć, to przede wszystkim znalezienie tej sytuacji w przeszłości. Ja nie mówię, że tutaj każda taki dylemat będzie wynikało z poczucia bycia niewystarczającą, bo być może ty nazwiesz te odczucie w całkowicie inny sposób i to też będzie ok, ponieważ każdy z nas ma inne odczucia, inaczej rozumujemy i postrzegamy dane rzeczy, więc ty możesz to całkowicie inaczej postrzegać. Jednak właśnie to, o co chodzi. Chodzi o to, żeby znaleźć tą rzecz w przeszłości, która spowodowała, że czułaś się niefajnie, że czułaś to, co czujesz teraz jako dorosła osoba, bo ja dokładnie to czułam, kiedy chciałam sprzedać mieszkanie czy też dom, to czułam właśnie się niewystarczająco kompetentna. I ta niewystarczającość wynika właśnie z przeszłości. Więc przede wszystkim znajdź zdarzenie z przeszłości, które dotyczy Twojej obecnej teraźniejszości i następnie zastanów się, czy rzeczywiście to, że jesteś niewystarczająca, jest bezwzględną prawdą. Czy naprawdę tak faktycznie jest, że jesteś niewystarczająca? Potem kolejna myśl, jak ty się czujesz z tym byciem niewystarczającą. Następnie kolejne pytanie, co by było, gdybyś nie była niewystarczająca? Tak? Czyli co by było, gdybyś była wystarczająca? Jak byś się z tym czuła? I w jaki sposób pomoże ci bycie wystarczającą? No i właśnie, ten system bardzo krótki, ale pomógł mi. Ja byłam sama w szoku, że właśnie coś, co było niecałe, ponad 25 lat temu, ma taki ogromny wpływ na mnie w chwili obecnej. I teraz, dzisiaj rzeczywiście, jak mam gdzieś zadzwonić, z kimś negocjować cenę, to wiem, że jest wiele rzeczy, których jeszcze nie wiem. No bo nie oszukujmy się, nie da się zdobyć wiedzy na dany temat od A do Z, ponieważ cały czas pojawia się coś nowego. Więc jedyne, co można wiedzieć, to to, że na pewno są rzeczy, których ty jeszcze nie wiesz. I to jest jak najbardziej w porządku. Więc to, że wiem, że czegoś nie wiem, powoduje tylko moją większą pewność siebie, bo też wiem ewentualnie, czego szukać, jeśli znajdę jakieś swoje braki. Także teraz działam dużo pewniej i czuję się naprawdę dużo, dużo lepiej z tym odkryciem, właściwie z przepracowaniem tego przekonania. Także życzę Tobie również, żebyś za pomocą tych kilku wskazówek po prostu zastanowiła się, co kiedyś u Ciebie się wydarzyło, co powoduje, że na chwilę obecną nie potrafisz, czy też nie jesteś w stanie wynegocjować dla siebie lepszych stawek, bo zasługujesz na to bezwarunkowo i jesteś całkowicie wystarczająca, taka jaka jesteś. Tylko właśnie przekonaj sama siebie.
Może nie tyle przekonaj, tylko przepracuj ten temat sama z sobą. A jeśli nie potrafisz sama tego zrobić, no to oczywiście ja bardzo chętnie Ci pomogę. Także zapraszam również do kontaktu na Facebooka, na Instagrama, albo po prostu napisz maila na adres kontakt@zanetawoznica.pl i myślę, że we dwie zdziałamy cuda. <laughs> Także dzięki i do zobaczenia znowu.